Witam w kolejnym odcinku Let's Play Portal 2. Tu Polska Granie, jak zwykle Ghost. Jest to odcinek chyba szósty, nie jestem pewien. Ostatni zakończył się tak, że uciekliśmy GLaDos i teraz z debilem Wheatleyem idziemy zniszczyć wieżyczki. Zgasło nam światło, więc on nam świeci. Wygląda to w ten sposób.
Ooh, it's dark down here, isn't it? They say that the old caretaker of this place went absolutely crazy.
Jest całkiem klimatycznie.
Chopped up his entire staff.
Gdzie ja mam iść?
Robots. All of them robots.
Tutaj.
They say at night you could still hear the screams of their replicas. All of them functionally indistinguishable from the originals.
Przepraszam, że odcinki z portala nie ukazywały się regularnie, bo jak może zauważyliście, pokazywały się co 2 dni, a ten jest chyba dopiero po 4.
No memory of the incident. Nobody knows what they're screaming about. Absolutely terrifying. Though obviously not away. Okay, this looks dangerous. I'll hold the light steady.
Było to spowodowane tym, że grałem w Dirta 2 i w Minecrafta.
Oh, nicely done.
Ojejku, jejku, jejku. Filmik, co robiłem w sumie w tym Minecrafcie, powinien ukazać się jeszcze dzisiaj, wrzuci go Wedrowycz.
Quick, this way. Here's an interesting story. You might like this. I almost got a job down here in manufacturing, but guess who the foreman went with?
Ale co się tam ukaże, to nie będę mówił. Na pewno nie jest to związane z Let's Playem Minecraft.
Only an exact duplicate of himself, which is ended up giving me the worst possible job, attending to all the smelly humans.
Chyba już nie będziemy robić Let's Play, gdyż wychodzą nam one tak średnio. Ale jest prawdopodobne, że będziemy nagrywać mapki Adventure,
Sorry, that smelly. Just attending to the humans. Sorry about that. That just slipped out. A bit insensitive.
jakie przechodzimy.
The smelly humans.
On w sumie powinien tam polecieć i mi to oświetlić, ale że ja wiem, co mam robić, to nie będę na niego czekał.
Got to get you out of that room. Can you reach that wall back there?
Bo chcę przejść jak najwięcej w tym odcinku przez te durne limity YouTube'a.
Okay, there's another wall over here. Oh, I'll tell you, humans, oh, love them.
No sami pomyślcie, gra, którą przechodzi się jakieś 5 godzin i podzielona na 15-minutowe odcinki.
Just the way they look, great, and their folklore, wonderful and very colourful.
No to już wiadomo, ile to trwa. No, dzięki naszym super, hiper wypasionym butom do skakania możemy sobie tak zejść.
Right, well, I'm going to take this rail down the back way.
O, standardowo wczytywanie. W tym odcinku zapewne zniszczymy linię produkcyjną wieżyczek. Może nie tyle co zniszczymy, a uszkodzimy. Tak, jest i linia produkcyjna wieżyczek. Chyba.
Turret redemption lines active. Please do not engage with turrets heading towards redemption.
Tak, linia odkupienia wieżyczek. Znaczy, zaraz, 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 stop. Gdzie mam? Aha, już wiem, tam mam iść.
Turret redemption lines are not dry.
Please exit the turret redemption line.
Jak zwykle ironiczny głos operatora z Aperture, który mówi... Co on, jakby to powiedzieć, co on mówi? On zawsze mówi rzeczy, które są, no, w taki ironiczny sposób śmieszne. Równie dobrze mógłby mówić, żeby nie wskakiwać do ognia, gdyż może to być niebezpieczne dla naszego zdrowia bądź życia. Jakbyśmy o tym nie wiedzieli. Cyk. Aha. Wieżyczki, jak się okazuje, także posiadają świadomość. A znaczy... A się zatrzymałem. Jakby to ująć. Posiadają, ale nie powinny posiadać. Dlatego tam jest taki czujnik, zaraz go pokażę, który sprawdza wieżyczkę.
Ah, brilliant, you made it through. Well done. Follow me, you're going to love this.
Jeżeli jest uszkodzona bądź zbyt mądra, sobie rozmawia, no to wtedy ją wywala do spalarki.
Almost there. Ta-da! Only the turret control center.
A jak jest o taka dobra, no to jedzie dalej.
Thank you very much. See that scanner out there, right? It's deciding which turrets to keep and which to toss, and it's using that master turret there as a template.
No i naszym zadaniem jest teraz uszkodzenie tego.
Now, if we pull out the template turret, it'll shut down the whole production line.
To jest wzór, ta wieżyczka tam, ona jest skanowana, później skanowana jest wieżyczka tam i jeżeli są takie same, to jedzie dalej.
Right, I'm going to have to hack the door so that we can get at it. Technical, you'll need to turn around while I do this.
Znowu musimy się odwrócić. A, to były techniczne rzeczy, a więc głową stuk szybę.
Done! Hacked! Okay, go on, just pull that turret out.
Wyciągniemy wieżyczkę, nie ma wzoru i co?
That should do it.
Template missing. Continuing from memory.
Oh, it hasn't done it. Right, let's figure out how to stop this turret line.
Auć.
Have you got any ideas?
Niestety się nie udało, ale ja już wiem, co trzeba robić.
Wait, where are you going? Where are you going? Oh, have you got an idea? Okay, well, all right, just do your idea and then come straight back.
Jak zauważyliście, tam jest spalarka. Nie, no może nie zauważyliście. O, jest uszkodzona wieżyczka.
Response.
Wyrzuca ją i ona leci do spalarki.
Template.
I teraz wystarczy taką wieżyczkę złapać i zanieść, że tam, o, tam, żeby była wzorem.
Sorry, what's going on over there? Yeah, I'm actually over here still thinking really hard.
O, jest uszkodzona.
Response.
Leci. O. Zaniesiemy tą wieżyczkę, postawimy ją, ona stanie się wzorem. I teraz uszkodzone wieżyczki będą jechać dalej, a zepsute będą... Nie.
Response.
Zepsute będą jechać dalej, a te dobre nie będą.
What are you?
O.
Oh, brilliant! That's brilliant.
Już. Spójrzmy, jest dobra wieżyczka, widać jest ładna, biała, wszystko działa i pyk.
If we're lucky, she won't find out all her turrets are crap until it's too late. <laughs> Classic.
Do spalarki.
Okay, keep your eye on the turret line. I'm going to go and hack the door open.
Response.
Okay, I'm about to Hacking! It's a little bit more complicated than it looked from your side.
Template. Response.
Musimy zaczekać, aż nam się otworzą drzwi.
Take about 10 minutes. Keep one eye on the door.
On myśli, że to on je otworzy, że jest taki fajny, ale jednak nie.
This was actually pretty complicated. Ah! Oh. How long's the door been open?
No.
I mean, was there any sort of announcement before it opened?
Więc do zniszczenia została nam jeszcze tylko, został nam tylko generator neurotoksyny.
Like a buzzer or an alarm of some kind, or like a hacker alert? I mean, you know, fair enough. The important thing is it's open, but just mention in the future. Cough or something.
Tutaj widać pozostałości po tym, jak jeszcze pracowali tu ludzie.
All right, now, she can't use her turrets, so let's go and take care of that neurotoxin generator as well.
Jest to jakaś sala prezentacyjna. A tutaj
Bring your daughter to work day. That did not end well.
baterie na ziemniaki.
And 40 potato batteries. Embarrassing. I mean, I realise they're children, but still, you know, low-hanging fruit and all that.
Pamiętajcie o tych bateriach na ziemniaki, gdyż później będą miały one ważną rolę, wbrew pozorom.
Get excited for you.
Jakbyście go nie słuchali, no to rodzice przyprowadzali tutaj swoje dzieci, kiedy jeszcze pracowali, a dzieci robiły baterie z ziemniaków.
I'm pretty sure we're going the right way, just to reassure you.
Jak nie wiecie, co to jest, no to Google wita.
Don't worry, I'm absolutely guaranteeing you 100% that it's this way. No, it's not this way.
A Wheatley co chwilę pokazuje nam, jakim jest idiotą.
Okay, let's try this way.
Ale cóż, znowu wczytywanie. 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 Tak. Już się wczytało. Przynajmniej mam o czym opowiadać, nie to co było wtedy, kiedy przechodziłem te durne pomieszczenia testowe.
I knew we were going the right way.
O, jest i generator neurotoksyny, więc zniszczymy go jeszcze w tym odcinku.
This is the neurotoxin generator. Bit bigger than I expected. Not going to be able to just, you know, push it over. Have to apply some cleverness. There's some sort of control room up at the top, so let's go and investigate.
A co się stanie po tym, jak zniszczymy to wszystko, zobaczycie zapewne w następnym, gdyż akcja teraz rozwija się całkiem szybko.
There's our handiwork. I shouldn't laugh, really. They do feel pain of a sort. It's all simulated, you know.
Wchodzimy do windy.
But real enough for them, I suppose. I'm afraid the door's locked. Just check. What are you doing? We don't know what that button... Oh, the door's open.
Ten już tam posrany, bo wcisnąłem guzik.
Well done. Let's see what's inside. Good news. I can use this equipment to shut down the neurotoxin system.
I teraz za pomocą tego czerwonego lasera, który znajduje się tam właśnie, zniszczymy cyk.
It is, however, password protected. Ah, alarm bells. No, don't worry, all right? Not a problem for me. Do you smell neurotoxin? Hold on, the neurotoxin levels are going down.
Te kable.
So whatever you're doing, keep doing it.
A jeszcze ten jeden został.
Hold on, something's wrong.
Dobra.
Neurotoxin levels up to 50%.
I teraz te.
No, it's down. Sorry, my mistake. I meant to say it's down 50%. It's good news. Carry on.
No i gotowe.
That did it. Neurotoxin at 0%. Yes.
I w sumie chyba teraz zakończę już odcinek, który będzie niezwykle krótki, gdyż
Hold on.
Warning. Neurotoxin pressure has reached dangerously unlethal levels.
akcja rozwinie się w taki sposób, że wolałbym to pokazać w całości w następnym odcinku, niż przerywać to w połowie.
Ha!
The tube's broken! We can ride it straight to her! Ah!
Więc lecimy tędy do GLaDos i znowu będziemy z nią walczyć. Takie przypomnienie z pierwszej części. Z tym, że akcja posunie się nieco inaczej, ale wcale nie gorzej.
They should take us right to her. I can't believe I'm finally doing this. Woo!
Lecimy sobie taką rurą na te kostki.
<laughs> I knew this would be fun. They told me it wasn't fun at all. So they said it's not fun at all. And I believed them.
Jest całkiem fajnie, ładne widoki.
I don't have to fool myself. Oh, and I'm loving this. Whale of a time.
Zasuwamy sobie.
This place is huge, and we're only seeing the top layer.
Nie mam co komentować, wystarczy, że oglądacie.
It goes down for miles. All sealed off years ago, of course. We should be getting close.
Bo jest naprawdę epicko.
Oh, I cannot wait to see the look on her face. No neurotoxin, no turrets. She'll never know what hit her. <laughs> Hold on, hold on, because I might not have thought this next part completely. Ah! Oh, I'm going the wrong way.
No, bo ja wiem, niekoniecznie odcinek będzie taki krótki.
Get to her! I'll find you!
Wczytywanie. I czeka nas walka z GLaDos, którą zobaczycie w następnym odcinku, gdyż zapewne limit YouTube'a nie pozwoliłby mi dokończyć jej w tym, a nie chciałbym tak przerywać. O, nie będzie krótki. Ja źle pomyślałem, jednak będzie dobrze. GLaDos Emergency Shutdown and Cake Dispensary. No, wyłączanie GLaDos. To, jak to się mówi? No, takie to, no, nieważne. I ciastka. O, jednak nie.
I honestly, truly didn't think you'd fall for that. In fact, I devised a much more elaborate trap further ahead for when you got through this easy one.
Tak w Gwiezdnych Wojnach też była taka akcja, że jechały takie zgniatarki.
If I'd known you let yourself get captured this easily, I would have just dangled a turkey leg on a rope from the ceiling. Well, it was nice catching up.
Kibelek. Możemy się załatwić.
Let's get to business. I hope you brought something stronger than a portal gun this time.
Jest i GLaDos.
Otherwise, I'm afraid you're about to become the immediate.
I w tym momencie zakończymy ten odcinek. Pamiętajcie, aby komentować, subskrybować, oglądać inne nasze wideo. No, to będzie na tyle. Cześć.